Witam Was serdecznie, nazywam się Robert Cielecki. W dzisiejszym wideo opowiem Wam, od czego jest Wasz sponsor. Więc od czego jest Wasz sponsor? Po pierwsze, chciałem Wam przypomnieć, że jest to Wasz własny biznes. Czyli to Ty rozpocząłeś biznes, w którym właśnie jesteś i to Ty powinieneś usiąść i dokładnie przeczytać wszystko. Począwszy od planu kompensacyjnego, przejść przez wszystkie filmy jakieś treningowe, które Wasza firma oferuje, przejść przez różne informacje, które są dotyczące jak skontaktować się z linią telefoniczną, jeżeli chodzi o jakiś support, gdzie powinniśmy zapisywać ludzi, przez jaką stronę, gdzie jest w ogóle moja strona, jakie mam hasło, jaki jest mój produkt, przeczytać wszystkie informacje na temat danego produktu, żeby dokładnie wiedzieć, co ja będę reprezentował, tak? Więc to jest formą przypomnienia, to jest wasz biznes. Fajna rzecz w network marketingu jest taka, że jesteście w tym biznesie, ale nie jesteście w nim sami. Czyli macie tak zwaną linię sponsorską albo swojego sponsora, osobę, która was wprowadziła, tak? Więc od czego jest taka osoba? Taka osoba jest od tego, aby cię poprowadziła do momentu, aż będziesz wiedział, jak iść dalej sam. Czyli zazwyczaj jest tak, że osoba, która cię zasponsorowała, jest twoim liderem. Patrzysz na jego wyniki i starasz się mu dorównać lub nawet go przebić. Starasz się go kopiować i robić dokładnie to samo, co on. Oczywiście, jeżeli on to robi dobrze, tak? I nie mówię, żeby kopiować kogoś, kto nie robi tego zbyt dobrze lub nie ma wielkich osiągów. Wtedy szukamy kogoś wyżej, kogoś, kto ma ogromny sukces, taki, jaki ty też chciałbyś mieć. I wtedy modelujesz taką osobę. Więc chcę was przestrzec, ustrzec od tego, że w momencie, kiedy macie swój własny biznes, to powinniście się wyedukować. Powinniście wszystko robić ku temu, żeby wiedzieć dokładnie, co się w moim biznesie dzieje. I teraz wasza linia sponsorska, czy twój sponsor nie jest po to, czyli nie jest twoim personalnym asystentem, aby odbierał twój telefon co chwilę z jakimiś naprawdę małostkowymi pytaniami, typu gdzie jest mój link do filmu, gdzie jest w ogóle mój link, przez który ja zapisuję osoby, albo gdzie jest mój produkt, gdzie mogę kupić swój produkt. To są pytania, które mają być skierowane do waszej infolinii, którą macie zapewne w firmie. I to nie są pytania, które powinny być skierowane do waszego upline'a, czyli do waszego sponsora. Tak jak mówię, wasz sponsor jest po to, żeby wam pokazał, jak robić biznes i jak zarabiać pieniądze, a nie jest waszym personalnym asystentem, który siedzi przy telefonie, mając dziesięciokrotnie, pięćdziesięciokrotnie, stukrotnie i tak dalej, i tak dalej więcej ludzi w swojej drużynie i nie siedzi przy tym telefonie dziennie i nie czeka, aż ktoś się odezwie, a jak tylko ktoś się odezwie, to on od razu jest na wasze usługi i odpisuje: tak, tu masz swój link, tak, tu masz to, tak, to. On nie jest infolinią waszą.
Także w momencie, kiedy zaczniecie naprawdę potrzebować osoby wyżej, która ma już doświadczenie, to jest moment, kiedy chcecie, żeby Wam pomógł kogoś zamknąć, tak? Czyli w momencie, kiedy pokazaliście prezentację i może chcecie zrobić tak zwane, dodać trzecią osobę, która ma już większe doświadczenie, która pomoże Wam za pomocą swojej historii zamknąć taką osobę, aby się przyłączyła do Waszego biznesu. Także słuchajcie, mam nadzieję, że to, co teraz powiedziałem, ma dla Was sens. Proszę, podzielcie się tym z Waszymi ludźmi w Waszej drużynie. Niech każdy wie, po co są ich sponsorzy, niech każdy wie, po co też jest ich własny biznes i dlaczego oni są w biznesie i dlaczego powinni dzień w dzień dokładnie edukować się, jeżeli chodzi o produkt czy serwis, który reprezentują. Zostawcie swój e-mail, tak aby dostawać darmowe treningi codziennie od nas. Zasubskrybujcie nasz kanał na YouTube, no i pozostawcie jakiś komentarz. Do zobaczenia.